Firma Skullcandy, którą możecie kojarzyć z produkcji lifestyle'owych słuchawek, które są całkiem przystępne cenowo, w miarę dobrze grają i całkiem ładnie wyglądają, postanowiła w ostatnim czasie rozszerzyć swoje portfolio i wejść na rynek sprzętu dla graczy, prezentując swój pierwszy bezprzewodowy headset o niebanalnym designie, ale też i odpowiedniej cenie. Przed Wami, moi drodzy, Skullcandy PLYR, czyli słuchawki kierowane do każdego gracza. Od mobilnego przez konsolowca aż po pecetowca i w dzisiejszym materiale sprawdzimy, czy są one warte waszej uwagi. Ja jestem Splash i zapraszam Was na ich dzisiejszą recenzję. Skullcandy PLYR trafiają do nas zapakowane w średniej wielkości twardy karton, który skrywa w środku nie tylko nasze słuchawki. Oprócz nich mamy tu jeszcze odpinany mikrofon na pałąku oraz elastyczny pasek, dzięki któremu ten headset trzyma nam się na głowie. Idąc dalej, pod kartonową wytłoczką znajdziemy jeszcze dwa kolorowe płaskie przewody, z których pierwszy to stuosiemdziesięciocentymetrowy U S B C do ładowania urządzenia i komunikacji z komputerem, a drugi to półtorametrowy jack, żebyśmy mogli podpiąć je na przykład do zewnętrznej karty dźwiękowej. No i oczywiście nie zabrakło tu również instrukcji obsługi. Trzeba przyznać, że już od pierwszego wejrzenia playery mocno przykuwają naszą uwagę, głównie za sprawą swojego futurystycznego designu z półprzeźroczystym pałąkiem, a także tymi niebiesko-różowymi elementami. Osobiście mogę powiedzieć, że ich agresywny design mega mi się podoba, mega do mnie trafiają te kolorowe akcenty i pikselowe nadruki tutaj, także myślę, że nie jednemu zapalonemu graczowi również one przypadną do gustu. W tym modelu Skullcandy w dużej mierze postawiło na tworzywo sztuczne, tak więc są z niego wykonane zarówno muszle, mikrofon, jak i niestety cały pałąk, który właśnie dla tego efektu przezroczystości odlano z plastiku. I mimo że elementy łączące go z resztą konstrukcji są zrobione z aluminium, tak doskonale widać, w którym momencie się ono kończy i zostaje nam sam plastik. Mimo że jest to dość elastyczne tworzywo, to i tak tym jednym zabiegiem producent znacząco zmniejszył wytrzymałość całej konstrukcji na jakieś ewentualne upadki, które zdarzają się każdemu sprzętowi. No i jak widzicie, to jest bardzo miękka konstrukcja i jak odpowiednio mocno ją szarpniecie, no to całość po prostu lata. Playery na głowie trzymają się za pomocą tego charakterystycznego chyba głównie dla Arctisów od SteelSeries paska od gogli narciarskich, który tutaj jest naprawdę wygodny, szeroki i elastyczny i osobiście, chociaż jest to oczywiście kwestia preferencji, według mnie jest to najwygodniejszy typ mocowania słuchawek na głowie dostępny na rynku. Mamy tu kilka możliwości dopasowania ich do kształtu naszej głowy, między innymi ten pasek możemy zamocować na dwóch wysokościach, a także znajdziemy tutaj bezstopniową regulację długości pałąka, także naprawdę są to uniwersalne słuchawki na każdą głowę. Ich nausznice są głębokie, obszyte aksamitnym materiałem i wypełnione bardzo miękkim memory foamem, co z kolei zapewnia nam świetne przyleganie do głowy, bardzo dobre wytłumienie, a także nawet jeśli macie tak duże uszy jak ja, to nie będą one się stykać z tą twardą częścią tutaj słuchawki w środku, która chroni membranę głośnika. Dzięki tym kilku aspektom, a także niskiej wadze wynoszącej delikatnie ponad trzysta gramów, nawet podczas bardzo długich sesji z tymi słuchawkami na głowie, nie sprawiały one dla mnie żadnego dyskomfortu, bo po prostu no, nie były na niej wyczuwalne.
W ostatnich dniach z tymi słuchawkami na głowie spędziłem spokojnie kilkanaście godzin, słuchając muzyki, grając czy pracując i szczerze mówiąc jeszcze w żadnych słuchawkach, jakie przyszło mi testować, nie spotkałem się z aż tak wygodną propozycją, także jeśli szukacie czegoś kosmicznie wygodnego na bardzo długie godziny, to Skullcandy PLYR będą w punkt. W kwestii brzmienia ten sprzęt naprawdę bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Jak na słuchawki gamingowe model PLYR gra bardzo dobrze. Nieprzesadnie basowo i dźwięk, który wydobywa się z ich pięćdziesięciomilimetrowych przetworników, jest zdecydowanie bardziej zbalansowany niż w większości słuchawek dla graczy. Mimo to tych niższych częstotliwości jest tutaj oczywiście troszeczkę więcej i dlatego znajdziemy w nich wbudowany equalizer z sześcioma różnymi presetami do konkretnych zastosowań. Jedyne, co w temacie dźwięku mnie w nich trochę denerwuje, to fakt, że o wszystkich zmianach, takie jak na przykład wyciszenie mikrofonu, czy też zmiana trybu equalizera, jesteśmy informowani nie tak jak w innych słuchawkach krótkim piknięciem czy czymś w tym stylu, tylko całym komunikatem głosowym, który gdy pierwszy raz usłyszałem, to automatycznie w głowie tylko pomyślałem, że zaraz będzie.
The Bluetooth device is ready to pair.
Jeśli macie jakieś chińskie słuchawki za dziesięć złotych albo chiński głośnik, to doskonale wiecie, o co mi chodzi. Na szczęście się to nie stało i na szczęście wszystkie te komunikaty są nagrane w dobrej jakości, miłym głosem i bez dalekowschodniego akcentu, także są do przeżycia, chociaż osobiście wolałbym, żeby ich tu w ogóle nie było, albo też żebyśmy w oprogramowaniu mieli opcję ich wyłączenia. Mikrofon z kolei brzmi tutaj jak standardowy mikrofon w słuchawkach gamingowych, czyli ma on dość wąskie pasmo przynoszenia, nadające się raczej tylko do komunikacji z drużyną podczas wspólnego grania. Ma on natomiast bardzo przydatną funkcję tłumienia niechcianych odgłosów otoczenia, takie jak na przykład dźwięki pisania na klawiaturze. I jak sami możecie usłyszeć, działa ona całkiem nieźle, nawet podczas gdy mówicie, to te dźwięki są bardzo dobrze wycinane, więc nawet jeśli w swoim sprzęcie macie niebieskie przełączniki tak jak tutaj, to nie powinny być one przeszkodą dla żadnego z waszych rozmówców, bo po prostu ich nie usłyszy. Umieszczono go na pałąku, który jest o tyle ciekawy, że nie do końca pozwala nam na jego swobodną regulację. Wykonano go bowiem z tworzywa, które w pewnym sensie przypomina gumę i jak widzicie jest elastyczne, jednak no nie do końca chce zostawać w nadawanej mu pozycji. Można traktować to dwojako, no bo z jednej strony nie daje nam możliwości w pełni spersonalizowania sobie tego, jak chcemy go sobie tutaj trzymać i dopasować go do naszych preferencji. Z drugiej zaś właśnie zapobiega trzymaniu mikrofonu zbyt blisko ust, tak żeby na nagraniu nie pojawiały się przestery. Na jego końcu znajdziemy również diodę L E D, która informuje nas o wyciszeniu mikrofonu, świecąc się na kolor czerwony, a obecna to funkcja Sidetone z kolei umożliwia nam odsłuch w czasie rzeczywistym tego, co jest przez niego zbierane, tak żebyśmy mogli lepiej kontrolować nasz głos i na przykład zbytnio nie krzyczeć. Możemy ją włączyć i wyłączyć bezpośrednio z poziomu słuchawek, co jest naprawdę mega wygodne, a w oprogramowaniu nawet znajdziemy opcję dopasowania sobie jej głośności. Skullcandy PLYR są oczywiście, jak już mówiłem na początku, konstrukcją bezprzewodową i działają zarówno za pomocą Bluetootha w standardzie pięć dwa, dzięki któremu podłączymy je do telefonu czy konsoli, jak i na dwa przecinek cztery gigaherca po dokupieniu odpowiedniego odbiornika. Jeśli więc na co dzień gracie w tytuły, które nie wymagają natychmiastowej reakcji na dźwięk, to używanie ich poprzez Bluetootha nie będzie dla Was stanowiło problemu, natomiast do F P S-ów i gier, które już tego wymagają, będziecie musieli się wyposażyć w ten dodatkowy bezprzewodowy odbiornik, bo działa on na innej technologii i dlatego niweluje opóźnienie dźwięku do minimum. Mega fajnym rozwiązaniem jest tutaj możliwość połączenia ich naraz z telefonem po Bluetoothie i z komputerem po U S B i równoczesnego odtwarzania dźwięku z obydwu tych urządzeń. Dzięki temu, gdy ktoś do Was zadzwoni albo dostaniecie S M S a podczas gry, to usłyszycie to wyraźnie w słuchawkach i będziecie mogli odpowiednio zareagować. Skullcandy w bardzo ciekawy sposób rozwiązało też sterowanie tym headsetem, a mianowicie służą nam do tego przyciski schowane pod wierzchnim panelem lewej muszli. Jednokrotne kliknięcie tego u góry to play pauza, dwukrotne to przewijanie utworu do przodu i niestety nie mamy tutaj możliwości przewijania utworów do tyłu, a szkoda. Z kolei przycisk na dole służy nam do wyciszania mikrofonu i sterowania funkcją side tone. Mamy tu również pokrętło do sterowania głośnością, które reguluje nam głośność bezpośrednio w systemie, a po jego kliknięciu przełączamy się pomiędzy wszystkimi trybami equalizera. No i ponieważ są to słuchawki bezprzewodowe, to mamy tutaj oczywiście wbudowany akumulator, który według producenta zapewnia nam dwadzieścia cztery godziny nieprzerwanego odtwarzania dźwięku, a dzięki technologii szybkiego ładowania po zaledwie dziesięciu minutach na ładowarce playery są w stanie grać nam kolejne dwie godziny. Bardzo ciekawym featurem, którego nie spotkamy chyba w żadnych innych słuchawkach nausznych oprócz AirPodsów Max, ale w gamingowych to chyba w żadnych, jest wbudowany lokalizator. Dokładnie tak, moi drodzy, Skullcandy wyposażyło swój headset we współpracujące z aplikacją Tile urządzenie namierzające, dzięki któremu gdy tylko zapodziemy gdzieś nasze słuchawki, będzie wystarczyło kilka kliknięć na telefonie, żeby zaczął się z nich wydobywać głośny dźwięk, pozwalający nam na ich znalezienie. Oczywiście funkcja ta działa jak przystało na prawdziwy lokalizator, nawet gdy słuchawki nie są połączone przez Bluetooth z naszym telefonem i mogą być nawet kompletnie wyłączone, a i tak będziemy w stanie je namierzyć. Skoro jesteśmy już przy mobilnych funkcjach playerów, to myślę, że warto wspomnieć o specjalnej aplikacji Skullcandy na telefon, w której możemy oprócz sprawdzenia stanu naładowania baterii w naszych słuchawkach również dostosować sobie equalizer, a także przeprowadzić specjalny test dźwięku, na podstawie którego słuchawki dopasują swoje brzmienie do waszego słuchu. Funkcja ta jest spoko tylko na pierwszy rzut oka, bo po całej konfiguracji, która trwa chyba, nie wiem, z pięć minut, ale jest zajebi nudna, nie daje wcale jakichś oszałamiających rezultatów. Dźwięk faktycznie różni się, gdy ją włączymy, ale moim zdaniem staje się wręcz gorszy, także tutaj każdy indywidualnie musi sobie sam ocenić, czy według niego ta funkcja poprawia brzmienie jego ulubionych piosenek, czy też nie. Podsumowując, playery to naprawdę bardzo ciekawa propozycja, która zdecydowanie zasługuje na szerszy rozgłos, bo mimo że Skullcandy już kilka dobrych lat temu próbowało swoich sił w tym segmencie, to nie zostali oni zbyt ciepło przyjęci i po prostu porzucili ten projekt. No a z takim comebackiem myślę, że ponownie mają szansę skraść serce niejednego gracza. Playery bowiem są mega wygodne, grają naprawdę bardzo przyzwoicie, zwłaszcza jak na sprzęt gamingowy, wyglądają obłędnie i bardzo fajnie swoją drogą, że Skullcandy postawiło na swój świeży, unikalny i innowacyjny design zamiast kopiować to, co popularne na rynku.
I choć nie są one pozbawione oczywiście wad, tak jak na przykład niemożliwe do wyłączenia komunikaty głosowe, tak zdecydowanie rekompensują je swoimi innymi pozytywnymi cechami i zdecydowanie są opcją wartą polecenia. Co prawda bez tego dodatkowego dongla na dwa przecinek cztery gigaherca będą one raczej opcją kierowaną głównie do graczy mobilnych i konsolowców, którzy nie w aż tak dużym stopniu stawiają nacisk na rywalizację, a raczej na casualowe granie w tytuły jednoosobowe. I jeśli właśnie takim typem gracza jesteś, to jak najbardziej będzie to sprzęt dobry dla ciebie, natomiast jeśli swoją sesję gamingową lubisz czasem urozmaicić o jakiegoś C S K czy inne Call of Duty, no to bez tego dodatkowego odbiornika może to już nie być takie przyjemne. Nie taki przyjemny jest też pricing tego headsetu, bo siedemset złotych za same słuchawki gamingowe tylko z Bluetoothem na pokładzie to dość wygórowana kwota, zwłaszcza że jeszcze nie znamy naszej polskiej ceny tego adaptera na dwa przecinek cztery gigaherca, który u nas w kraju będzie dostępny dopiero w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Według mnie producent śmiało mógłby podnieść ich cenę o na przykład stówkę do góry i dorzucić nam ten odbiornik do zestawu, ale jego oficjalny statement jest taki, że w trosce o nasze środowisko, ponieważ nie każdy z niego będzie korzystał, to można dokupić go osobno w osobnym kartonie. I to by było na tyle w tym odcinku, moi drodzy. Jeśli się on wam spodobał, to myślę, że warto rozważyć zostawienie łapki w górę i subskrypcji na kanale, żeby być na bieżąco. A tymczasem ja się będę z wami żegnać. O, możecie jeszcze wpaść na kanał do Techlordu, link zostawiam wam w opisie i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia i cześć!